Cześć, witajcie w filmie o zasilaczach Z T M serii Exta, automatyka budynkowa od firmy Zamel. W tym filmie poka- zaprezentuję Państwu zasilacze na napięcie dwanaście i dwadzieścia cztery wolty D C. Jest to najnowsza seria y, zasilaczy o symbolach Z T M, y, przeznaczonych do zasilania urządzeń napięciem dwanaście i dwadzieścia cztery wolty D C. W automatyce budynkowej, przemysłowej y, jest bardzo dużo możliwości wykorzystania tych zasilaczy do zasilania wszelkiej maści urządzeń, sterowników, domofonów, lamp LEDowych. A więc zapraszam do unboxingu i krótkiej prezentacji. Więc dobrze, zacznijmy sobie, losowo wybierzemy sobie tutaj któryś z zasilaczy i rozpakujemy na przykład, niech będzie najmniejszy z nich, piętnastowatowy na napięcie dwadzieścia cztery wolty D C Z T M piętnaście dwadzieścia cztery. Jaki jest zakres mocowy tych zasilaczy? Więc firma Zamel oferuje przedział od piętnastu watów, następnie mamy trzydzieści watów, sześćdziesiąt watów i sto watowy zasilacz. Różnią się one od siebie poza oczywiście obciążeniem, szerokością. Najmniejszy zasilacz piętnastowatowy ma szerokość jednego modułu, następnie trzydziestowatowy dwa moduły, sześćdziesięciowatowy trzy moduły i największy stuwatowy cztery moduły na szynie T H trzydzieści pięć. W opakowaniu mamy zasilacz o szerokości jednego modułu oraz instrukcję obsługi. Zacznijmy od instrukcji. Instrukcja jest oczywiście w języku polskim. Mamy tutaj krótki opis. Zasilacze impulsowe są uniwersalnymi urządzeniami zasilającymi stosowanymi szeroko w automatyce budynkowej i przemysłowej, w systemach kontroli dostępu, monitoringu. Charakteryzują się szerokim zakresem napięć wejściowych, dużą stabilnością napięcia wyjściowego, dużą obciążalnością prądową i niewielkimi rozmiarami. Zasilacze posiadają możliwość regulacji wartości napięcia wyjściowego za pomocą potencjometru na ich obudowie. Dobrze. Yy, tutaj mamy jeszcze dane techniczne dla każdego z zasilaczy. Zakres napięcia mamy tutaj zasilania od stu do dwustu czterdziestu woltów A C. Prąd wyjściowy mamy podany, sprawność każdego z zasilaczy. Na przykład w przypadku naszego zasilacza tutaj dwunastowoltowego, piętnastowatowego, jego sprawność wynosi osiemdziesiąt pięć procent. Temperatura pracy od minus dziesięciu do plus pięćdziesięciu stopni Celsjusza, stopień ochrony obudowy I P dwadzieścia, sposób montażu dowolny, płaszczyzna pionowa, pozioma. Dobrze, z drugiej strony instrukcji mamy tutaj przykładowe schematy podłączenia zasilania oraz odbiorników. Zasilacz piętnastowatowy, szerokość jednego modułu na szynę T H trzydzieści pięć. Z boku urządzenia też tutaj mamy nadrukowany schemat oraz dane zasilanie między sto a dwieście czterdzieści woltów A C, wyjście dwanaście woltów D C, prąd jeden przecinek dwadzieścia pięć ampera, piętnaście watów, możliwość regulacji napięcia wyjściowego w zakresie między jedenaście a trzynaście woltów za pomocą wbudowanego w zasilacz potencjometru. U góry zaciski plus, minus. Od spodu mamy zaciski do przewodu neutralnego i przewodu fazowego. Dobrze, więc tak się tutaj przedstawia zasilacz jednomodułowy piętnastowatowy. Następny mamy trzydziestowatowy o szerokości dwóch modułów. Instrukcja jest też zawarta w opakowaniu, jest taka sama dla wszystkich zasilaczy. Kolor śnieżno-biały wszystkich zasilaczy. Bardzo ładna, estetyczna obudowa. Nic nam tutaj nie trzeszczy. Tutaj w zasilaczu dwumodułowym i w każdym następnym większym potencjometr umieszczony jest tutaj u góry przy zaciskach wyjściowych z zasilacza, w tym tutaj, w tym tutaj miejscu. Od spodu zaciski do podłączenia przewodu neutralnego i przewodu fazowego. Następnym zasilaczem jest zasilacz sześćdziesięciowatowy. Instrukcja. Szerokość trzech modułów. Mamy tutaj zdublowane zaciski, czyli dwa zaciski minusowe i dwa zaciski plusowe na wyjściu. I największy z dostępnych zasilaczy o największej mocy sto watów. Ja tutaj mam akurat na dwadzieścia cztery wolty D C. Jest szerokości czterech modułów. O, i tak prezentuje się najnowsza linia zasilaczy od firmy Zamel z serii Exta o symbolu Z T M. My sobie tutaj podłączymy je do zasilania. Sprawdzimy działanie potencjometru, jak tutaj nam się to napięcie yy, będzie zmieniało.